Tu Jula, jest ze mną Karolina.
Hej.
I zrobimy Best Friends Tag, czyli moja przyjaciółka. Pierwsze pytanie. Jak i gdzie się poznałyście?
W szkole.
Tak, poznałyśmy się w szkole, w podstawówce.
Tak, taka gówniara.
Jasne. Czego w sobie nie lubicie?
<laughs>
No, pierwsze.
Dlaczego ja?
No, czego ja w tobie nie lubię, tylko że krzyczysz zawsze.
A ty, że ze mną nie rozmawiasz.
No. <laughs> Ja, no.
No.
A BlackBerry czy iPhone?
iPhone. Tak, jak widać.
A ja mam coś bardziej w stylu BlackBerry, wolę BlackBerry. Co jesz, co innym wydaje się dziwne? Nic takiego nie ma.
Sushi.
No ale dużo ludzi jest sushi, sushi jest lubiane ogólnie. Nie.
Tak, zależy.
A horror, komedia czy drama?
Madagaskar.
Tak, Madagaskar. Nie, ja wolę horrory, a ona nie lubi chyba horroru.
Chyba.
No nie, nie chciała się dawno, no nie wiem.
Nie, nie lubię horroru, wolę jakąś komedię.
No. Gdzie chciałybyście wspólnie pojechać?
Jamajka.
Jamajka. <laughs> A ulubiona marka kosmetyków?
Bez wątpienia.
Karolina nie używa kosmetyków.
Under 20.
Under 20. Wymarzona praca. <laughs> O nie, ja dziękuję za to.
Pani psycholog.
Tak, ale to...
Tak, oligoframopedagogika.
Tak! Wytatuuję to sobie.
Dobra.
Tak.
Pomogę.
Boże, co jeszcze? Opiszcie się w jednym słowie.
Szatan.
Naleśniki. Nie no, nie wiem. Opisać się w jednym słowie.
Nie da się.
No chyba się nie da. Serio.
Aż tak źle?
Nie, aż tak dobrze.
Nie.
No nie, nie da się. Nie, nie wiem, nie potrafię. To jest chyba to jest strasznie trudne pytanie w ogóle.
W ogóle nie. Nie, no ja, ciebie można, szatan po prostu, tyle, no.
No nie tak, ale ja wiem. Najlepsze wspólne wspomnienie.
Kot.
Nie.
<laughs> Znaczy dla mnie tak, może i dla niej.
<laughs> Nie, no te wtedy nocki u mnie i u ciebie. To było w sumie.
No. Tak, to było ten.
I na pewno nagrywanie filmików.
Tak, oczywiście.
Tak. Wasza ulubiona piosenka?
Piosenka?
Scream and Shout.
No, może być. Znaczy, no tak.
I whatever. Najlepszy kawał, żart, z czegokolwiek się śmiejecie.
Nie ma.
Nie ma czegoś takiego. Nie ma, naprawdę.
My się nie śmiejemy, jesteśmy bardzo poważne.
Tak.
Komu zajmuje dłużej szykowanie się rano? Mi, tak!
Zawsze muszę na ciebie czekać.
Tak, ja się zawsze spóźniam. Tak.
No.
Ulubiona pora roku?
Lato.
Lato. Szpilki czy płaskie buty?
Płaskie buty.
Air Maxy.
A Maxy. <laughs>
No ja płaskie buty, tak. Bardzo lubię.
No ja też. Jak chyba, że koturny.
Co wzięłybyście z płonącego domu, wiedząc, że wasza rodzina jest bezpieczna?
Aparat fotograficzny.
Tak, a ja nie.
Kosmetyki.
A tak, puder.
Puder. Tak.
Którego nadal nie znalazłam. No dobrze, nieważne.
Bardzo dobrze.
Mamy. Ulubiony film?
Madagaskar.
<laughs> Tak, Madagaskar. Dokładnie. Ulubiony program telewizyjny? Viva.
Viva.
Spodnie czy sukienka?
Sukienka.
Rurki. Ulubione zwierzę? Kot.
Kot.
Nie, a tak serio? Mój pies.
<laughs> Pozdrawiam Wandzie.
Wszystkie pytania z tego tagu. Jeśli macie do nas jakieś inne prywatne pytania nie z tego tagu, to piszcie je w komentarzach. Oprócz tego subskrybujcie hipsterski kanał, łapkujcie nas.